Panie i panowie, drodzy przyjaciele, witam Państwa serdecznie. Chcę powiedzieć parę słów o Narodowym Dniu Życia. Byłem jego inicjatorem wspólnie z Kazimierzem Michałem Ujazdowskim 12 lat temu. I gdy Sejm ogłosił, że ten dzień będzie obchodzony co roku, by przypominać o wartościach cywilizacji życia, właściwie co roku, a szczególnie dziś, w 10. rocznicę śmierci Jana Pawła II, o tym dniu powinni mówić prezydent, premier, marszałkowie obu izb. Niestety słyszymy milczenie, więc pozwólcie Państwo, że ja podzielę się paroma refleksjami. Nie dziwię się temu milczeniu władz publicznych, skoro od 8 lat widzimy, jak władza systematycznie obniża poziom ochrony życia w Polsce. W naszych aptekach farmaceuci muszą przymusowo dystrybuować środki wczesnoporonne. To nie ma nic wspólnego z leczeniem, a ci właściciele aptek, którzy nie chcą tego robić, są do tego zmuszani przez władzę państwową. To jest całkowite ignorowanie obowiązującego prawa. 7 lat temu władza uznała, że jeżeli matką albo ojcem poczętego dziecka jest gimnazjalista, który w chwili jego poczęcia nie miał 15 lat, to również może być ojcem, to dziecko jest wyjęte spod prawa. Nie ma prawa się urodzić. Wtedy to rząd przyczynił się do takiej dezinterpretacji prawa, nie mającej nic wspólnego z tym, jak to prawo o ochronie życia, przepisy tego prawa rozumiano wcześniej. Nawet sądy dzisiaj traktują przepisy chroniące życie najsłabszych jako deklarację światopoglądową, a nie jako prawo, które zasługuje na szacunek, które obowiązuje, którego trzeba bronić. Przede wszystkim, którego obywatele mają prawo bronić, bo nie jest to żaden przywilej, ale wypełnianie zwykłej powinności obywatelskiej. No i wreszcie, proszę Państwa, zwróćmy uwagę na to, jak przebiega dziś dyskusja na temat in vitro. Przecież całą dyskusję na ten temat powinniśmy zaczynać od pytania, w jakim zakresie obowiązujące przepisy prawa mają chronić dzieci poczęte in vitro. A mają chronić, bo przecież prawo nie czyni żadnego rozróżnienia między dzieckiem poczętym in ventre i dzieckiem poczętym in vitro, między dzieckiem poczętym w łonie matki i dzieckiem poczętym pozaustrojowo. Jeżeli zostało poczęte, no to ma prawo do życia, ma prawo się rozwijać. Polskie prawo zawiera tak zwane wyjątki, które pozbawiają ochrony pewne kategorie dzieci. To jest smutna niekonsekwencja naszego prawa, na którą ostatnio zwracał uwagę profesor Andrzej Zoll. Ale żaden z tych wyjątków, które na przykład dotyczą niestety dzieci niepełnosprawnych, żaden z tych wyjątków nie mówi, proszę Państwa, że można pozbawić życia dziecko tylko dlatego, że było nadliczbowo poczęte w ramach procedury in vitro. Od przeszło 2 lat w Sejmie Rzeczypospolitej czeka na rozpatrzenie Projekt rezolucji wzywający wszystkie władze publiczne do podejmowania działań w obronie dzieci poczętych in vitro. Ten projekt zwraca się do ministra zdrowia, do ministra sprawiedliwości, do rzecznika praw obywatelskich, rzecznika praw dziecka, prokuratora generalnego, żeby każdy z nich wypełniał swoje obowiązki, które wiążą się z tym po prostu, żeby prawo, które ma chronić życie, naprawdę chroniło życie. Z niepojętych zupełnie powodów już trzeci rok ta rezolucja, która od grudnia 2012 roku znajduje się w Sejmie, która została przyjęta do laski marszałkowskiej, nie może doczekać się pierwszego czytania. Przecież wszyscy uczciwi posłowie, którzy serio traktują prawo, które miało chronić życie, powinni zająć się nie tylko tym, żeby do tego pierwszego czytania doszło, ale żeby ta rezolucja została przyjęta, dlatego że debata na temat in vitro powinna się toczyć w warunkach przestrzegania prawa należnego dzieciom poczętym in vitro. Ja raz jeszcze zwracam się do władz Sejmu Rzeczypospolitej i do wszystkich posłów odpowiedzialnych za tę sprawę, żeby nie czekali już dłużej. Naprawdę ile dzieci musi codziennie ginąć, żebyście Państwo zdecydowali się podjąć konieczne kroki w ich ochronie, które wymagają tak mało, które wymagają po prostu tego, żeby przypomnieć, że prawo musi prawo znaczyć, a urzędnicy powinni troszczyć się o to, żeby to prawo było przestrzegane. Jak mówiłem, no już niedługo będziemy obchodzić 10. rocznicę śmierci Jana Pawła II. No nawet władze publiczne ogłosiły dzisiaj rok Jana Pawła II, ale przecież najlepszym pomnikiem dla niego, najlepszym pomnikiem wierności, tym naukom o solidarności społecznej, tym naukom o odpowiedzialności za drugiego człowieka było to, gdybyśmy wreszcie doprowadzili do tego, że prawo, które miało chronić ludzi, będzie ich chronić naprawdę. O to apeluję do wszystkich ludzi, którzy sprawują władzę w Rzeczypospolitej, szczególnie do wszystkich posłów odpowiedzialnych za przyszłość tej rezolucji, do wszystkich, którzy będą za nią głosować. No i wszystkich Państwa proszę o to, żebyśmy wspólnie jako polska opinia publiczna wywierali nacisk na tych, którzy powinni nas chronić, żeby robili to naprawdę.